Witam. Dzisiaj bym chciał pokazać, jak rozmienić drobne pieniądze na grube pieniądze. Są to drobne, które gdzieś tam odkładałem przez rok czasu z reszt, co mi w sklepie wydawali. I przez rok czasu mi się mniej więcej tyle nazbierało. No i trzeba to jakoś, nie wiem, ile tu jest, trzeba to wymienić na grube. Ogólnie to są różne kupki zbierane w różnych okresach, ale przede wszystkim różnicą jest taka tutaj, że w trzech są takie powyżej złotówki, 2, 1 zł, 2 zł, 5 zł. Natomiast w jednym gdzieś są takie same od 1 grosza do 50 groszy. No i też tu chodzi o to, że nie można za dużo włożyć w jedno, bo się może rozerwać i tak dalej, dlatego to jest takie podzielone. No i co teraz zrobić, żeby to szybko policzyć i zamienić na grube? No i ruszamy teraz to wymienić. Okej, jesteśmy na miejscu, jesteśmy w Katowicach. I tam w tym budynku jest maszynka do rozmieniania drobnych na grube.